Noc Muzeów w Krainie Dinozaurów pozwoliła gościom poznać wyjątkowe miejsca wraz z ich historiami przedstawionymi przez niezwykłych lokalnych przewodników. dziesiątego maja w kilkunastu miejscach lokalnej grupy działania Krainy Dinozaurów przygotowano Noc pełną wrażeń. Most Żelazny i Muzeum Hutnictwa Doliny Małej Panwi w Ozimku.
Udostępniamy wystawę fotografii nieżyjącego już Ryszarda Bożyma. Dokumentował wszelkie wydarzenia, które działy się na terenie naszej gminy. Poza tym udostępniamy ekspozycję sztuki afrykańskiej. Jest to wystawa zupełnie unikatowa. Posiadamy eksponaty, którego nie powstydziłyby się wielkie muzea etnograficzne. No i taką specjalną atrakcją, wyjątkową, bo ona jest dostępna tylko w tym krótkim czasie, jest makieta huty z połowy dziewiętnastego wieku.
Gminna Izba Regionalna w Zębowicach.
Chcemy pokazać piękno starej książki. Przez wiele, wiele lat książka była jedynym źródłem zdobywania wiedzy, przekazywania wiedzy, więc musiała być ciekawa. Te wszystkie prezentowane książki pochodzą z okresu tysiąc osiemset piętnastego gdzieś do pierwszej połowy dwudziestego wieku.
Historia Straży Pożarnej w drewnianej strażnicy w Makowczycach.
Jest to jedyna zachowana, no co prawda już odrestaurowana, remiza strażacka, drewniana, w takim stylu. Nie ma drugiej takiej, przynajmniej nie spotkaliśmy się, szukaliśmy, nie spotkaliśmy się z drugą taką w Polsce. Tak naprawdę ona, tak jak sam rok założenia jest tysiąc dziewięćset na Iglicy, tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy, wskazuje na to, no już mamy, można powiedzieć, jeszcze trzy lata i mamy stulecie.
Kościół Świętego Walentego w Dobrodzieniu.
Na co dzień kościół jest zamknięty, używany jest tylko z okazji czternastego lutego, wtedy kiedy ma swój odpust. No i oczywiście pierwszego listopada. Dzisiaj zwiedzanie z przewodnikiem w stroju historycznym, czyli z królową Karolą. To się będzie działo dzisiaj właśnie tutaj w tak zwanym pieszczotliwie przez mieszkańców Walencinku.
Izba Regionalna Historii Lokalnej w Kolonowskiem.
Mamy konkursy, konkurs zagadek, y, mamy także y, wypiek chleba metodą tradycyjną i wszyscy zwiedzający y, mogą się poczęstować tym wypieczonym y, chlebem właśnie w tej chwili to się dzieje w trakcie imprezy. No i y, oczywiście zwiedzanie, oprowadzanie, y, y, muzyka.
Izba Regionalna Konrada Miętusa w Dańcu.
Dzięki temu, że pan Konrad zgromadził tutaj tyle eksponatów, możemy dzisiaj zobaczyć, jak wyglądało życie w dawnych czasach, czym się zajmowali nasi praojcowie, jak sobie ułatwiali niektóre czynności.
Ta izba muzealna należy obecnie do Urzędu Gminy w Chrząstowicach i Urząd Gminy właśnie doprowadził do tego, że jest to obiekt godny zwiedzania, pięknie wyremontowany, wszystkie eksponaty ułożone tematycznie, ułożone w takim miejscu, gdzie akurat prawda, ta prawda historyczna jest najważniejsza.
Nocny spacer z leśnikiem w Zawadzkiem.
Przygotowaliśmy spacer w lesie. Zaczynamy od zameczku myśliwskiego, które ma nazwę Kąty. I spacerujemy wzdłuż Małej Panwi, przy okazji oglądamy koniki polskie i idziemy do takiej izby edukacyjno-turystycznej w Leśnictwie Dębie, gdzie oglądamy las z góry, z drona, z kamerą termowizyjną.
Muzeum Paleontologiczne i Izba Regionalna w Krasiejowie.
Które prezentuje skamieniałości pochodzące z ery mezozoicznej, z Triasu, a konkretnie z Noryku, i skamieniałości te liczą dwieście dwadzieścia pięć milionów lat. Są to wspaniałe okazy, pięknie wypreparowane przez naukowców i pochodzą z wyrobiska gliny, które znajduje się nieopodal.
Izba Geologiczna przy Leśniczówce Zarzecze w Kielczy.
W tym roku po raz pierwszy w czasie edycji Nocy w Muzeum w lokalnej grupie działania Kraina Dinozaurów mają nasi goście okazję zobaczyć Izbę Geologiczną imienia świętej pamięci profesora Szulca, a także Izbę Historyczno-Leśną, która znajduje się zaraz obok. Chodzimy po piasku, chodzimy po chodniku, natomiast nie zastanawiamy się, co jest, co jest pod, pod nami. Zresztą stoimy tutaj na tle fragmentu, czy pokazania tego w skrócie wywiertu półtora kilometrowego, tego, co jest pod nami, co jest pod naszymi stopami. Sporo osób tutaj przychodzi, jest zainteresowane, oglądają, szczególnie mieszkańcy Kielczy, którzy też przychodzą, często pierwszy raz dopiero tutaj, w ogóle dowiedzieli się o tym, że jest coś takiego jak taka izba geologiczna.
Izba Pamięci i Tradycji w Dylakach.
Przez nas zostało to pomieszczenie nazwane Galerią Obrazów. Druga sala to już jest taka, y, może zrobiliśmy ją według takiego schematu. Y, sypialnia, kuchnia, y, pokój stołowy, y, y, kuchnia właściwie z y, taką umywalnią, jak to kiedyś bywało po prostu. A przy kuchni nawet y, no, jest taka, y, takie składowisko, jak kiedyś mówili na to komora.
Chłopska Wspólnota Gruntowa Karczmy i Wspólnota Lasów Drobnowłościańskich w Kadłubie Wolnym.
Najważniejszymi dokumentami tutaj, które możemy zobaczyć, są dokumenty, to są właściwie kopie dokumentów wykupu z poddaństwa chłopów kadłubskich, pańszczyźnianych w roku tysiąc sześćset piątym. Dokument poświadczony przez Rudolfa drugiego w Kancelarii Opolsko-Raciborskiej w Opolu. Jest też wystawa. My się opieramy najbardziej na zdjęciach, dokumentach, na cyfrowych też dokumentach.
I tutaj szczególną rolę też odgrywa w Kadłubie Wolnym święta Anna, patronka akurat tej miejscowości, którą mieszkańcy czczą. Tutaj co roku, raz w roku odbywa się msza święta polowa i tutaj jest szczególne miejsce ma święta Anna akurat w tym, w tym Kadłubie naszym.
Historia Jezior Turawskich nad wodą.
Jeziora Turawskie powstały w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Powstały jeziora Turawskie, bo są cztery jeziora, duże, średnie, małe i oczywiście jezioro Srebrne jeszcze koło Osowca, a jeziora powstały nie po to, żeby turyści mogli sobie tutaj wypoczywać, ale powstały dla retencji wód Odry.
Wydarzenie promocyjno-edukacyjne realizowane w ramach lokalnej strategii rozwoju L G D Kraina Dinozaurów zapisane zostało w planie komunikacyjnym na rok dwa tysiące dwudziesty piąty oraz w ramach realizacji zadania publicznego samorządu województwa opolskiego.